Okay, once more. When I say wolno ssący, z mniejszych rzeczy. Mm. Go! Cześć, dzień dobry, witam Was z Sardynii, gdzie trwają właśnie pierwsze międzynarodowe jazdy testowe nowym Porsche dziewięćset jedenaście Speedster. Speedster to nazwa głęboko zakorzeniona w historii Porsche, a Porsche bardzo lubi wracać do tej swojej historii. Jak widzicie, za każdym razem wychodzi im to całkiem nieźle. Tak jest również w tym przypadku. Przyjrzyjmy się bliżej tej nowej dziewięćset jedenaście. Czym jest Porsche dziewięćset jedenaście Speedster? Po pierwsze, to ściśle limitowana, unikatowa wersja dziewięćset jedenaście. Po drugie, to prezent, jaki Porsche sprawiło sobie na siedemdziesiąte urodziny. A po trzecie, to pożegnanie z ustępującą generacją dziewięćset jedenaście dziewięć dziewięć dwa. Piękne pożegnanie. Z technicznego punktu widzenia dziewięćset jedenaście Speedster to dziewięćset jedenaście G T trzy, tylko z uciętym dachem, wyróżniające się też licznymi wysmakowanymi detalami oraz tą unikatową linią nadwozia z tym długim tyłem i dwoma garbami. A skoro przy dachu jesteśmy, to zobaczmy, jak wygląda proces jego zakładania, bo jest całkiem ciekawy. Jest częściowo zautomatyzowany, jednak nadal wymaga użycia fizycznej siły i pewnych czynności przy samochodzie, co może być pozytywnym aspektem, jeśli robicie to na przykład przy tłumie gapiów. Na początku musimy włączyć zasilanie. Magicznym przyciskiem odblokowujemy tę pokaźną klapę z tyłu. Teraz jest ta fizyczna czynność. Co prawda tutaj wszystko zbudowane jest z kompozytu, z włókna węglowego, więc całość waży raptem dziesięć kilo. Nie ma najmniejszego problemu z uniesieniem tego. I wyjmujemy dach. Dach już jest nieco cięższy. Okay. Kolejna bardzo spektakularna czynność, jeżeli chodzi o Speedstera. Zamykanie tej wielkiej pokrywy, wykończenie. Niestety trzeba zasłonić ten piękny złoty napis Speedster. I już prawie mamy zamknięty dach. Na koniec pozostaje elektryczne zaryglowanie i robimy to tym przyciskiem.
Dach jednak jest tutaj najmniej istotnym dodatkiem. Speedsterem powinniście jeździć zdecydowanie bez dachu. W pierwotnym założeniu ten samochód miał nawet tego dachu nie mieć. Dlatego zdejmujemy go. Wreszcie można nasycić oczy tym widokiem i warto to zrobić, bo to nie będzie częsty widok na ulicach. Na świecie będzie ty-, tylko tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem takich samochodów. Ta liczba to oczywiście piękne nawiązanie do daty premiery Porsche trzysta pięćdziesiąt sześć. Jak mówiłem, Porsche lubi sięgać do swojej historii. Już mogę Wam zdradzić, że w Polsce pojawi się kilka egzemplarzy tego samochodu. Chociaż nie sądzę, żeby często pojawiały się na drogach, będą raczej egzemplarzami kolekcjonerskimi, bo wyjściowo ten samochód w Polsce kosztował jeden i trzy miliona złotych, ale takiego Speedstera mogliście konfigurować jak każdą inną dziewięćset jedenaście, w związku z tym sądzę, że będziemy mówić o konfiguracjach, o samochodach za około jeden i siedem miliona złotych. Ponad sto dziesięć tysięcy zapłacicie za sam pakiet Heritage, Heritage Design, dzięki któremu, e, dziewięćset jedenaście będzie pomalowane w ten piękny, nawiązujący oczywiście do tradycji Porsche sposób. To nie są naklejki, to jest lakier, to co prawda jest naklejka, możecie tu sobie wybrać dowolny numer, jaki chcecie. Pakiet Heritage Design to również wnętrze, tutaj dużo się dzieje naprawdę we wnętrzu. Dostajecie tą koniakową skórę przełamaną czernią. Pojawiają się też złote napisy Speedster. Mamy fantastyczne fotele, to co prawda fotele, które już możecie znać z innych modeli dziewięćset jedenaście, niemniej tutaj grają idealnie. Pięknym nawiązaniem do tradycji są też te cyferblaty. Mm, zupełnie jak w czterdziestym ósmym roku malowanie, zielone cyferki, czarny cyferblat, biała strzałka. W standardzie dostajecie natomiast węglowo-ceramiczny układ hamulcowy z czarnymi zaciskami, co normalnie kosztowałoby Was pięćdziesiąt tysięcy złotych. Do tego dwudziestocalowe felgi Speedster. Mogą być również czarne. Trochę technikaliów. Jak wspomniałem, dziewięćset jedenaście Speedster bazuje na dziewięćset jedenaście G T trzy. Mamy tutaj w związku z tym podwozie z dziewięćset jedenaście G T trzy ze skrętną tylną osią i mamy również silnik z G T trzy, chociaż nazwanie tej jednostki silnikiem to jest spore niedopowiedzenie.
Ten czterolitrowy, sześciocylindrowy, wolnossący bokser ukryty tutaj za tylną osią to jedna z najcudowniejszych jednostek, jaką może Wam zaoferować współczesna motoryzacja. Kręcony do dziewięciu tysięcy obrotów brzmi jak wygrane życie, jak najpiękniejsze czasy przemijającej ery wolnossących silników spalinowych, jak motoryzacyjna poezja. Zresztą posłuchajcie sami. Ten silnik generuje pięćset dziesięć koni mocy, a to o dziesięć koni więcej niż w przypadku G T trójki. Tą moc udało się podnieść mimo tego, że inżynierowie z Porsche musieli zainstalować tu aż dwa filtry benzynowe, filtry cząstek stałych, co nigdy nie sprzyja, e, podniesieniu osiągom, jednak tutaj się udało. Równie istotnym elementem jest to, czym zarządzacie, zarządzacie tą mocą i momentem, czyli manualna sześciostopniowa skrzynia biegów. To połączenie w tym samochodzie daje niesamowite rezultaty, czysta, surowa przyjemność z jazdy. Połączenie tych wszystkich elementów sprawia, że dziewięćset jedenaście Speedster zaoferuje Wam wrażenia i bodźce, jakich nie jest w stanie dostarczyć żadne inne dziewięćset jedenaście, bo Speedster nie jest jak każde inne dziewięćset jedenaście. To unikatowe połączenie wszystkich najlepszych cech które, i elementów, które zostały sprawdzone i dopracowane w ustępującej generacji dziewięćset jedenaście. I takie pożegnania to ja rozumiem, takie pożegnania to ja szanuję, nawet jeśli Porsche liczy sobie za nie horrendalne pieniądze.